Z nami Michał Materla, cześć.
Cześć, witam.
Już za 2 tygodnie KSW33, gdzie zmierzysz się z Mamedem Khalidovem. Będzie to starcie tytanów tak zwane. Powiedz mi, na trailerze głównym KSW mogliśmy zobaczyć twoje przygotowania. Powiedz, czy były one oszukane specjalnie pod materiał, czy rzeczywiście tak się przygotowywałeś? Wyglądało to bardzo interesująco.
Nie było w tym filmie nic, co by było zmanipulowane na potrzeby trailera. Było robione wszystko tak, jak robiłem, czyli było i pływanie, i rower, i ćwiczenie z tym sprzętem, który tam ćwiczyliśmy. Także to było po prostu część moich przygotowań.
Mhm. Miałeś okazję teraz wyjechać do Stanów, gdzie trenowałeś. Powiedz, czy twoje treningi w Polsce różniły się czymś od tych treningów, które wykonywałeś tam?
Z grubsza tak naprawdę się nie różniły, bo tam w Stanach, jak i u nas w klubie, raczej jest większy nacisk na sparingi. Chodzi tylko o samą bazę, możliwość treningu z najlepszymi zawodnikami na świecie. No jednak ja mam bardzo dobrych sparring partnerów, co ostatnio chociażby udowodnił Żyrafa, który jest jednym z moich sparring partnerów też. I jest Sztanga, jest Maciek Różański, jest Kulka, jest jeszcze paru innych chłopaków, którzy naprawdę dają mi w kość, tylko chodzi też o to, o jakąś taką wymianę nowych doświadczeń, żeby zmienić troszkę środowisko i przede wszystkim w Stanach jest to, że skupiam się tylko na tym, żeby jeść, spać i trenować. Nie mam żadnych innych obowiązków. Tu jednak będąc na miejscu oczywiście są jakieś obowiązki, że trzeba dzieci odebrać, trzeba coś zakupy zrobić i to nie do końca wpływa też dobrze na regenerację.
Tutaj w tym roku, w ostatnich miesiącach, jeśli chodzi o federację UFC, duża ilość polskich zawodników, w tym i kobiety, dają sobie super radę. Powiedz, czy ty widzisz siebie w przyszłości w tej federacji?
No w kategorii kobiet chyba nie.
Nie, nie, mówię ogółem.
<laughs> Ogółem oczywiście, że tak. No, chciałbym tego spróbować, to jest moje marzenie. I bez względu na wynik chciałbym mieć to i former UFC fighter w przyszłości jako emeryt, ale czy się uda, zobaczymy. No, na razie mam ekskluzywny kontrakt z KSW, jeżeli chodzi o Polskę. Za granicą mogę się bić, ale tylko w mniejszych galach, bo wiadomo, że UFC ma też kontrakt na wyłączność.
No, to jak już mówiliśmy o kobietach, to może powiedz też coś ostatnio o ostatniej walce Asi Jędrzejczyk.
No, jak już wspominałem, przede wszystkim gratuluję jej za jej postawę, za to, jak osiągnęła swój cel taką ciężką pracą. Jako osoba znamy się poza kulisowo i naprawdę jest super, super, super dziewczyną.
Normalną, spontaniczną, uśmiechniętą, a w klatce po prostu zmienia się w demona nie do poznania. Oprócz tego jej skillsy techniczne to po prostu jest fenomenalne. Z przyjemnością oglądam, kibicuję, podpatruję, uczę się, także życzę jej wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że dopóki dopóty będzie walczyć w MMA, to będzie dzierżyć ten pas UFC.
Tak jak wspominałeś tutaj wcześniej na media treningu, wierzysz w siebie, wiesz, na co cię stać. Powiedz, co jest dla ciebie motywacją, jeżeli chodzi ogółem o życie, tak? I czy rodzina wpływa motywująco na ciebie, jeśli chodzi o walki?
No oczywiście tak, już po części odpowiedziałeś na to pytanie. Przede wszystkim rodzina, bo mam dwóch synów i mam ogromną przyjemność po prostu trenowania, robienia tego, co lubię. Między innymi też dla nich, żeby spełniać ich zachcianki i kaprysy. Ma to oczywiście swoje duże plusów, że oprócz tego, że ciężko trenuję, dużo jeżdżę na wyjazdy, zgrupowania, no to mogę sobie też pozwolić na to, żeby mieć w okresie, kiedy nie mam walk, wyjechać na takie naprawdę solidne wakacje gdzieś właśnie z rodziną i odpocząć psychicznie. Także to wszystko ma swoje plusy raczej.
Myślę, że już tutaj po części odpowiedziałeś na moje kolejne pytanie, bo chciałam cię zapytać, żeby przejdźmy trochę w przeszłość, co robisz po walce? Tutaj, czy masz jakieś plany związane po tym, czy gdzieś wyjeżdżasz?
Z reguły po każdej walce, jeżeli dobrze się czuję, nie mam żadnych kontuzji, to w poniedziałek jestem na macie. Jest to też mocno uzależnione od tego, czy któryś z moich kolegów też się szykuje do swoich walk, bo jeżeli oni się angażują, przygotowują, pomagają mi się przygotować do moich walk, no to ja tak samo chcę się odwdzięczyć w drugą stronę, więc jak mam taką możliwość, to przychodzę. Poza tym ja lubię cały czas spędzać. Źle się czuję, jeżeli codziennie zrobię treningu, to tylko mówię, uzależniam to od tego, od mojego organizmu. Jeżeli nie mam żadnych kontuzji, mikrourazów, dobrze się czuję, no to idę na matę. Jeżeli są jakieś tam urazy, no to idę na rower, na siłownię, także cały czas treningowo. Mówię, takie dwa okresy w roku, gdzie wyjeżdżam z rodziną na wczasy, to są wakacje, na takie dłuższe i gdzieś okres ten koło świąt.
Dobrze, no w takim razie bardzo dziękuję ci za wywiad i cała ekipa Iron Horse'a oczywiście trzyma za ciebie kciuki.
Oczywiście, dziękuję bardzo.